To za Grzegorzem. O. No to najpierw znajdziemy ten tabor kolejowy, a potem się można rozejrzeć. Też może być, bo na Sośnicy jest jedna. Dotarliśmy na miejsce.
Chyba tutaj pociągi serwisowane.
Tak, tak musiało być. O czym świadczą? No tu zjeżdżał pociąg i serwis, nie? Tu zachowały się jeszcze elementy torów, nie? Patrz, tu miałeś takie te, tu ktoś wchodził i normalnie serwisowali.
Bardzo.
Ja dzisiaj infrastrukturę znaleźli.
To gdzieś będzie tu. Tylko jeden fakt mnie dziwi. Widzisz tu tyle tego złomostwa? O, tyle złomu, a, a nikt z tego nie wziął. O, no tu jakaś maszyna, no. Idziemy dalej. Przyjrzymy się z bliższa tej maszynie.
A, to jest prawdziwe koło kolejowe, tak.
No. Łop się mać.
To nie było.
No, tu jest te koło drugie kolejowe. I tu elementy dźwigni. Do czego te dźwignie służyły? To ja nie wiem. Co?
Ale działa ta prowincja, nie?
Tak mi się wydaje, wszystko patrz. Mogę normalnie kręcić. Chodźmy dalej. Ech. Rozwalone drzwi.
Hmm. Grzegorz! Tu mam pomieszczenia, hello! Tam są pomieszczenia. Idę tam z latarką.
A nie, lustro.
Toaleta nawet wyświetlona.
Myślałem, że to okienko.
Idziemy dalej. Tu jest część, element od gaśnicy. Kolejne lustro. Nie. Tu jakiś coś był rozkład czy coś. Miejscowi bezdomni tutaj pomieszkują, bo no albo po prostu ktoś tu przyszedł i znalazł sobie dobrą miejscówkę, żeby się napić piwa. Da się wejść na górę? O nie bardzo. Tu była tablica, tu coś, tu jakieś biuro było chyba zebranie czy coś.
To nie jest śmieszne, tutaj w tym rogu mój aparat wykrył uśmiech.
Na górę nie dam rady wejść. Nie, spróbowałbym.
Idiocie, pa, to jest dykta, zobacz sobie.
Tu. Dobra, może ja tam nie wejdę, ale siedem spróbuję. Tu jest dykta, ale patrz.
Jeszcze spróchniało.
Może jest wejście gdzieś z innej strony. Idę do Grzegorza. Idę, idę. Że co?
Ile złomu, patrz.
No.
To nawet swoje waży, zobacz.
No z kilo.
No super.
Ale pytanie jest jedno. Dlaczego nikt tego nie wziął?
Dlaczego się...
No.
No. A tam się wiatraczek kręci, patrz.
To jest taki, wiesz, wiatraczek, który...
Tak, idziemy tam.
Okej, chodź. W tamtą stronę nic nie ma? Musi być chyba jakieś wejście tam na górę, nie? Chyba że tam już w tej ostatniej hali... Że w ostatniej hali po prostu zabrakło schodów, nie?
Tam już nie ma wejścia na górę, bo to jest zabrane.
No to widocznie tam zabrakło tych schodów, bo schody zostały rozebrane i...
O ile to jest schodów?
No. Kurde. Tutaj się zachowała umywalka i przejście na drugą stronę, ale skorzystam sobie z innej metody przejścia. Idę, idę. Nic poza piaskiem tutaj nie ma. Idziemy do dalszego pomieszczenia, które jest... O! Ktoś się tu postarał i coś namalował. Grzegorz się rozbija już w innym pomieszczeniu, bo go słyszę. Idę do niego, żeby... Nie rozbijaj się tak, bo cię słychać na całe te.
Szafki na różne rzeczy. Szkoda tylko, bo liczyłem na jakieś znalezienie dokumentów. O!
Fajnego znalazłem.
Już chwilę. Co tam jest? Pusto, ale zejść się da.
Fajnie.
Grzegorz mówi, że znalazł coś fajnego, to uwierzę.
Panie, super.
Liczyłem na jakieś dokumenty.
Mają.
Słucham.
Bezpieczniki.
A.
Ciekawe czy nie?
Co jest za tymi drzwiami?
Patrz tutaj. Tam teraz stoi ten pociąg z węglem.
No.
I się tam nie kłamie. Weźmy na pewno.
Zamknięte. Nie da rady otworzyć. Może jakoś to było wejście na zewnątrz. Tak, to zdecydowanie jest wejście, wyjście na zewnątrz. Ogólnie ktoś tu, mi się zdaje, musi pilnować tego. Bo gdyby to nie było pilnowane, musi być jakaś straż ochrony kolei. Bo za dużo tu żelastwa.
To ten kurczę jak w horrorze, nie?
Tak, to u góry to już się tak trzęsie z powodu tego wiatru. Te wszystkie dykty, nie dykty, nie wiadomo co. Kurczę. To coś o, sprawdzę tylko. Przejść muszę na drugą stronę. Jakaś wajcha. Sprawdzę, czy sprawna. Niestety. Chwila. Niestety tak mocno zardzewiałe, że tu jest zejście na dół. Może spróbuję, ale za chwilę.
Tysiące rur. Wszystkiego. Jep. Ała. Kto to postawił na drodze? Oh my god. I. Ho, ho.
Właśnie Krystian się jebnął w łeb.
O. Zaraz tam schodzę na dół do jednego z pomieszczeń. Aha, to takie coś tu.
Ja na dół.
Nie, za, za chwilę. Tu, tam. Nisko jest. Nie wiem, co tam jest, ale rury są wszystko takie te, te jak się to nazywa? No, te okrągłe takie, co się odkręca, ale jedno znalazłem, ale... O, tu o takim czymś myślałem. Tu zejść na dół.
No ma na dole.
A ja se zejdę.
To sens.
Eksplorator wchodzi wszędzie. Czyż nie?
Nawet do duszy.
Tak, szczególnie Grzegorza. Tu se wejdę też. O. Tu było ten, odpadło z tego. Z lampy. Tylko gdzie tu ta lampa u góry? Tam jest jeszcze jakieś wejście do budki. O! Aha, tam jest przejście do tam, ten, tego. Tu się ulatnia jakaś woda, bo słychać tylko jak się skrapla. Lepiej będzie to widać pewnie tutaj. Tu coś płynie, jakaś, jakieś bagienko. Wejdę teraz do tej, do tego baraku.
Barack Obama.
Niestety nie wejdę, bo zamknięte na kłódkę. A niestety można powiedzieć tylko częściowo, bo z drugiej strony jest otwarte. Tylko czy tam jest jakieś wejście? Aha. Dobra. Tam następna budka, też to zwiedzę. Idziemy dalej. Ech. Tu wszystko tak nasmarowane smarem, że trzeba uważać ostrożnie, żeby się nie poślizgnąć.
Właśnie Grzegorz już mnie wyprzedza, ale trudno.
Ale czad.
Wchodź, wbijaj się tam.
Ale czad.
Zaraz do Grzegorza tam dołączę. Mówi, że tam jest czat, ale jakoś mu nie wierzę. No, jestem niewierny. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Uwaga, ograniczona skrajnia budowlana. Wejście, ale nie wyjdzie, wyjście, ale nie wyjdzie. Tu też takie... Dobra. Idę do tej budki baraku. I co tu jest ciekawego?
Pełno smaru. Tu jeszcze smar jest w takim, takim pojemniczku. No.
Ciekawe, na co te dźwignie działały, nie?
No.
Właśnie bawię się w kolejarza, a raczej pracownika kolei. I przesuwam dźwignię. Ale jakoś nic się nie, nic nie drgnęło.
Maszynę nagraj. Ciekawe.
No. Jakby co? Odnośnie tego, co to było, to mogę się spytać. Wychodzę. I ja jestem bardzo kulturalny i zawsze za sobą zamykam drzwi. Lecz te drzwi nie chcą się zamknąć.
Jestem niepokój.
Dobrze. Idę dalej. Tak wygląda ten barak z zewnątrz. Jak możecie zauważyć, on się poruszał. Tylko teraz został zablokowany. Tutaj numery są stanowisk, prawdopodobnie, na które zjeżdżały pociągi do renowacji. Nie wiem, czy coś tu widać. Zrobię zaraz zdjęcie. Albo po prostu sięgam gdzieś.
Trzy. Numer trzy, numer cztery. Czyli trzy, cztery na dole. Nie. Tu jest jedynka i dwójka. Tak. Czyli pociąg wjeżdżał na bocznicę i miał określone numery.
Ja tu widzę.
Chodź, chodź jeszcze, tam jest tam ta budka.
Nie to
Na końcu.
Tam w tej budce nic nie ma.
Wiesz co, trochę mnie się zawiodłem, bo liczyłem na jakieś stare papiery. Ale jeszcze został nam do znalezienia ten wagon rewizyjny.
Ile jeszcze, jeszcze stoi?
Ja tam idę jeszcze do tej budki, co?
Co?
Ja idę do tej budki jeszcze. Zaraz wracam. Grzegorz już sobie poszedł, ale ja muszę sprawdzić tą budkę. Ech. Już idę, chwila. No faktycznie, jak mówił, tak mówił w tej budce. Faktycznie nic nie ma, no. Co?
Była.
Idę. Niestety nic tam nie ma. Muszę przyznać rację Grzegorzowi. Ostatnie spojrzenie. Kieruję się do wyjścia.
Jak idziemy tutaj?
Tam, w stronę tej może.
Tam, żeby się tu nie patrzeć, żeby...
No.
Ja nie wiem, gdzie jest ten wagon.
No właśnie, zdjęć z wagonu tu teraz na fejsie nie znalazłem, ale został, bo oni tam robili, ktoś był niedawno. Idę dalej. Sprawdzać, czy pasażerowie mają bilety.